Cześć, witam, albo cześć Wam. Dziś powiem troszkę kilka słów o firmie Peill and Putzler. To jest jedna z dwóch, moim zdaniem, takich liczących się, znaczących hut szkła, producentów oświetlenia w latach pięćdziesiąt siedemdziesiąt, no bo wcześniej też Peill and Putzler robił, no ale to o lampach naftowych i kominach szklanych do nich mówić dzisiaj nie będziemy. Drugą hutą była szkła, huta szkła Limburg, też ciekawe, oj, bardzo ciekawe przedmioty. Ja akurat nie mam nic z Limburga, także dzisiaj będzie program o hucie szkła Peill and Putzler. Zapraszam. Cześć, witam albo cześć Wam. No właśnie, co ja przyniosłem? Przyniosłem jeden z elementów żyrandola, żyrandola firmy Peill and Putzler. To niemiecka huta szkła, która, no jak wiele takich manufaktur, nazwijmy to tak, działała już przed wojną. Z tym, że no wtedy było to jakieś y, wyroby związane z lampami naftowymi, czyli zapewne kominy y, klasyczne lub ewentualnie te doły, y, gdzie trzymało się jakąś naftę, czyli tam inny płyn, który służył nam do tego, aby oświetlać. Y, później mm, była to firma Peill and Sohn, tam ojciec i tak dalej. No zwykle tak to jest, to są jakieś firmy rodzinne, niewielkie, następnie idą w kierunku jakichś fuzji, połączeń. W tym przypadku również tak było. Peill, rodzina powiedzmy Peill złączyła się z rodziną Putzla, Putzler i powstała firma Peill and Putzler. Naprawdę mm, tam wcześniejsze lata mnie nie interesują, przecież nie interesują mnie jakieś kominy do lamp naftowych, ale w latach sześćdziesiąt siedem, może nawet siedemdziesiąt, nie sześćdziesiąt, przepraszam, tak, tak bym raczej to, to powiedział, no robili fantastyczne rzeczy. Fantastyczne rzeczy, to znaczy żyrandole, to znaczy jakieś plafony, kinkiety w różnym, przeróżnych wydaniach, to znaczy i w srebrze, i w złocie, czyli również, o, to jest piękna sprawa, to jest Cirrus. To jest Cirrus. Może od niego od razu zacznę. Ja mam go w tej chwili jako yy, średnicę czterdzieści pięć centymetrów. Wyobraźcie sobie, że takie plafony, yy, miałem taki nawet już, już sześćdziesięciocentymetrowy, także to jest naprawdę taka potężna plafoniera. Yy, Cirrus, dlaczego Cirrus jest wyjątkowy? Cirrus jest wyjątkowy dlatego, może ja go troszkę bliżej pokażę.
Jest wyjątkowy dlatego, że każdy z nich, każdy egzemplarz jest od siebie różny. Nie ma dwóch takich samych wzorów. To jest, nie wiem jaką to metodą wykonywane jest, ale w każdym razie to jest yy, jeden egzemplarz. Jeśli go kupicie, to macie bank, że on jest jeden, jedyny. Yy, z czego składał się taki plafon? Plafon składał się z takiej podstawy, która była wkręcana do, no wiadomo jak każdy, wkręcana do ściany. Tutaj akurat w tym przypadku yy, na trzy otwory. No i posiadał yy, oprawki. W zależności od tego, jakiej wielkości było, w jakiej wielkości trzeba było yy, <clears throat> oświetlić pomieszczenie, yy, to wy, wyróżnialiśmy dwa, trzy lub jeden. Jedną oprawkę. Chciałem powiedzieć od razu na początku, że w, w przypadku Peill and Putzler nigdy nie było i nie będzie raczej problemów z identyfikacją, ponieważ oni praktycznie robili gdzie tylko można. Czyli tak, robili tutaj, jest to etykieta Peill and Putzler na podstawie. Robili następnie etykiety na szkle. Też w przeróżnych miejscach można je znaleźć. Robili również etykiety na... Potrafili robić nawet tutaj etykiety, czyli na jakimś elemencie do powieszenia lub w środku, lub w środku gdzieś na oprawkach, na, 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 na tych elementach. O, na przykład tutaj w tym przypadku jest, <clears throat> jest wykonany, nie wiem czy to będzie widać, ale jest wykonany tam w środku głęboko. Także jeżeli kiedykolwiek nie jesteście pewni, przekonani, że jest to Peill and Putzler, poszukajcie bardzo dobrze, bo na, naprawdę możecie znaleźć sygnaturę, etykietę tej firmy w dziwnych, przedziwnych miejscach, ale myślę, że dobrze przypatrując się przedmiotowi na pewno ją znajdziecie. Wracając do tego Cirrusa. <clears throat> Jeśli macie okazję kupić to w dobrej cenie, bez zastanowienia, tylko dlatego, że ta wartość cały czas rośnie <clears throat> i jest tak rzadkim modelem ten Cirrus, że naprawdę warto zainwestować. Poza tym, no ja akurat mam Peile, bo przy wykończeniu mieszkania będę robił sobie oświetlenie tylko Peill and Putzler, więc to wszystko zostaje. I wcale się nie boję tu łączyć takich <clears throat> styli, jak chociażby ten Cirrus, no powiedzmy ze złotem, Bo uważam, że, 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 że każdy, każdy z tych przedmiotów ma swoją duszę, ma no coś, osobliwość jakoś pewną, więc wcale nie boję się łączyć. Ale przejdźmy dalej. No, były robione różne, przeróżne wzory. Tu jest taka typowa kuchenna, bym to nazwał, bo jest tutaj z takim pałąkiem do podciągania i jest tutaj na sprężynie. Były robione w kolorach przeróżnych: żółty, brąz, czerwony, niebieski, pomarańczowy, jak najbardziej, bardzo często pomarańczowy. Wiadomo, że kolor pomarańczowy to kolor taki wiodący lat siedemdziesiątych. Brąz w połączeniu z pomarańczem to był taki, no można powiedzieć, przynajmniej dla mnie kultowy, kultowy, kultowe dwa kolory. Tutaj mamy taką, nazwijmy to, tubę. To jest y, też szkło mleczne. To jest czterdzieści pięć centymetrów długości. Też taka fajna, minimalistyczna lampa. I zwróćcie tutaj uwagę, <clears throat> ona była gdzieś do loftu chyba, bo tutaj ten przewód y, to jest, no powiedzmy dwa i pół trzy metry, także to nie, nie do zwykłego mieszkania zapewne. Zobaczcie, tutaj nawet jest bicie. Nie wiem, czy to będzie widać. Tu jest bicie na elemencie metalowym. Dodatkowo jest na podsufitce. Jeszcze jakbym gdzieś tu coś otworzył, to jeszcze bym coś zapewne znalazł. Także naprawdę oni nie byli oszczędni w sygnowaniu. Sygnowali gdzie tylko można. Może ja odłożę to, żebym tutaj bałaganu nie narobił. Yy... Oczywiście nie mam wszystkich przedstawicieli lamp Peill and Putzler, ale mam kilka. Tutaj jest taka, taka ciekawa lampa, też o ciekawych kształtach takich cylindrycznych, a tutaj jest zakończona takim jakby lodowym soplem. Właściwie to takim całym zespołem lodowych sopli. Ja podejdę bliżej. Zobaczcie, jakie to jest ciekawe, fajne. Tutaj te szkło takie półmleczne bym to nazwał, a tutaj takie zwisające sople. No też bardzo ciekawy efekt, zwłaszcza kiedy się to wszystko podłącz-, podłączy. Tutaj idą jakby takie promienie, prawda? Także bardzo ciekawa również lampa. No i bardzo często było to łączenie właśnie koloru takiego chrom, nikiel bym to nazwał. No tak jak tutaj. To jest taka górna, górny element tej lampy, także też bardzo, bardzo ozdobny. Yy, I zobaczcie, to, ta lampa ma powiedzmy yy, pięćdziesiąt lat. Nie ma tu nawet jednego, jednej kropki rdzy. Takie było wykonanie w latach siedemdziesiątych. I jeśli ktoś uważa, że, mm, że te lampy z tego okresu są na przykład drogie, to niech przejdzie się do Ikei i zobaczy, jakie są ceny, bo tam za, za jakąkolwiek lampę, która posłuży nam, nie wiem, dwa trzy lata, trzeba również dać pięćset, znaczy jakąś, no ciekawą, pięćset siedemset złotych. Dlatego taka lampa na dzień dzisiejszy kosztuje siedemset, osiemset, tysiąc. Także jak kiedyś spotkacie dwie, trzy stówy, można to zrobić, można to zrobić spokojnie, spotkać. Chłopaki tam na bazarkach przyjeżdżają z, z Niemiec, przywożą stówę, dwie, trzy, ja bym w ciemno na waszym miejscu dawał. Jeśli komuś oczywiście się podoba taki styl, prawda? Odkładam ją tutaj. To już też mamy omówione tą tubę. Nie mam tego zbyt wiele, ale myślę, że teraz myślę, że trochę zgromadziłem. Tutaj jest taki typowy, ja nie wiem, chyba to jest najbardziej znany wzór tej lamp, tych lamp, lamp Peill and Putzler. To są takie lampki dwie nocne. Klasyczne, bardzo ciężkie. Te, ta lampka waży w granicach cztery, trzy i pół, cztery kilogramy. To, to jest lampka na mały, żarówka mały, na mały gwint. I też również tu wszędzie sygnatury. Ja pokażę może, bo tutaj jest, mówię, dziwne, oni wszędzie to nawet na tych plastikach robili sygnatury. Nie wiem, czy będzie, znaczy nie wiem. Zawsze mówię, że nie wiem, ale zawsze widać. Naprawdę fajnie tutaj jest yy, piękna robota. Ja nie wiem, to misternie, misternie to jest wykonane. I to takie na przykład komplety lampek jako lampki nocne. I teraz z tych lampek nocnych ide-, identyczne szkło było wykorzystywane do na przykład kinkietów. Tutaj jest taki przedstawiciel, te same szkło, tylko że tutaj było troszkę bardziej mleczne, tu jest transparentne, przezroczyste i to jest zrobione na mosiężnej podstawie. W złocie też bardzo efektownie wygląda. Także jakbyście kiedyś sobie o, mogli połączyć takie dwa, no jeden oczywiście jak najbardziej również, ale dwa stanowią taką fajną całość. Te w złocie były robione również jako trójki i dwójki. Dwójki nie mam w tej chwili, ale trójka się tak prezentuje. Mówię, jest to bardzo ciężkie, należy zawsze uważać z tym, bo to nie dość, że te kanty tu ma takie zaostrzone, ale przez to takie kubistyczne trochę kształty. Odnośnie tego oświetlenia chciałem powiedzieć, że można jak najbardziej stosować, jak się nie ma. O, zwykłe takie To jest E czternaście z żarówki, przeważnie do tych są E czternaście, zwykłe, czyli transparentna lub bańka mleczna, ale bardzo ciekawym efektem przy tym oświetleniu są złota lub srebrna. Naprawdę daje piorunujący efekt. No oczywiście w zależności, jeśli mamy coś ze złotym, wkręcamy złotą i na odwrót, prawda? Te trójki w ogóle wszystkie były nie tylko w takim okrągłym kształcie, były również w kwadracie. Tu mamy też takiego przedstawiciela w kwadracie. Tak to wygląda. I on tutaj jest na aluminiowej takiej podstawie, takiej platformie bym to nazwał. I też ta kostka jest bardzo, bardzo potężna, masywna, ciężka. To mówię cztery pięć kilogramów wagi. Tutaj była taka z przełącznikiem. Tak to wygląda. No tak jak mówię, następna etykieta papierowa. Tutaj dodatkowo jeszcze były etykiety foliowe. Też posiadam dwa takie, naprawdę bardzo ciekawy temat. Ten model występował również z tą platformą dolną w kolorze złotym. O, i tutaj był przedstawiciel trójki zaokrąglonej. A tutaj mamy już tą samą lampę, to znaczy ten sam wymiar, rozmiar, ale w kwadracie. Też ciekawa pozycja, to wszystko w zależności jaki kto ma wystrój, można sobie odpowiednio dobrać. Nie wiem, czy mam coś więcej Peila. Chyba nie mam, ale nie, no nie mam, skończyło się. Chciałem jeszcze powiedzieć, że Peill and Putzler to firma, która robiła nie tylko oświetlenie. No mnie akurat interesuje tylko i wyłącznie oświetlenie, ale też chciałbym sobie zdobyć taki zestaw. Alkoholu nie piję, więc no ale dobrze w domu mieć jakiś zestaw. Robiła kieliszki, robiła jakieś szklane, deserowe talerzyki, jakieś tace. Także to też były wszystko wyroby Peill and Putzler i naprawdę bardzo, bardzo dużo jeszcze się tego w Niemczech zachowało. Nie, nie około kolekcjonerów, tylko u zwykle normalnych ludzi, którzy w domu to użytkują. Ja często zdobywam to, jak jakaś dom jest na przykład do sprzedania czy do wyburzenia i czyścić trzeba to chatę i tam ewentualnie naprawdę masa takich ciekawych rzeczy. Oczywiście część z nich jest zakurzona, przybrudzona, wydaje się z daleka, że to jest jakaś strasznie niefajna rzecz, a później się okazuje, że bo szkło wiadomo, no a nie, nie za bardzo tam się uszkodzi, ani nie będzie żadnych yy, prawda, przebarwień czy jakiejś rdzy, nie. Także fajnie, fajnie sobie to zdobywać. Mm.
No zwłaszcza te, mówię, ja nie przepadam za kolorem złotym, ale w tym połączeniu wygląda to naprawdę fantastycznie. Yy, nie wiem, chyba wszystko, co chciałem powiedzieć o Peill and Putzler. Yy, warto zbierać, mówię, Peill and Putzler czy Limburg, bo drugą hutą jest huta Limburg. Nie mam nic z Limburga akurat, chociaż yy, też bardzo ciekawe, ciekawe takie bąbelkowe kinkiety, plafony są. Nie mam nic, ale naprawdę warto zbierać, jeśli ktoś, powiem tak, idziesz do banku, dadzą Ci gówniany procent, to bzdura totalna. Idziesz na bazar, kupujesz coś takiego za dwadzieścia trzydzieści złotych, a później dowiadujesz się, że to jest warte stówę. Za rok, dwa, trzy, pięć będzie to warte dwieście pięćdziesiąt. To taka jest prawda, więc w ogóle nie ma żadnego, nie, nie, nie ma żadnej opcji, żeby na przykład inwestować, lepiej inwestować w takie rzeczy. Ja właśnie tak robię, yy, bo się obawiam o swoją emeryturę. <laughs> Słuchajcie, w następnym programie yy, chciałbym powiedzieć, pokazać coś yy, o ozdobach na ścianę, czyli na przykład takich oto materiałowych makatach, czy jak to nazwać, albo dywanach ściennych. To jest wszystko wełna. No tutaj drugi przedstawiciel sprzedany został w tamtym tygodniu, to były też rybki tekowe. No został ten. Mam jeszcze kilka ciekawych rzeczy, mam jakieś przywieszki, mam jakieś ym, ciekawe grafiki. To znaczy grafika to jest bardzo obszerny temat, ale takie, które no ja sobie upodobałem i, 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 i mają związek z latami siedemdziesiątymi. Chodzi mi tylko o to, żeby to no, był jakiś akcent, ta kreska, żeby to jakoś y, pokazywało, oddawało tam y, te lata, prawda? Także i o, tutaj ostatnio kupiłem taki obraz, też go bliżej tam zaprezentuję później w następnym odcinku. Też ciekawa pozycja, też o nim coś powiemy. Nie znam techniki, jaką to było wykonane. Nie wydaje mi się, żeby ktoś komuś się chciał bawić ręcznie, być może to jakoś maszynowo, ale też piękny wzór. Tak jak mówiłem, brąz łączy się z pomarańczem, z żółtym. No i takie kolory właśnie, takie kolory właśnie kocham. Dziękuję, to na dziś wszystko. Widzimy się za tydzień. Cześć. Może pokażę troszkę bliżej jeszcze. Tu mamy tego Cirrusa.
No i te sopelki jeszcze. Jeśli mi się uda nie zasłonić oczywiście tych sopelków. No dobrze, a za tydzień? Za tydzień coś na ścianę. Między innymi troszkę o takich rybkach.